Strony. Siemano, z tej strony Jędrek. W dzisiejszym materiale nagram dla was Overwatcha, czyli wszystkim chyba dobrze znaną grę. Obecnie.
Jej!
No i sobie zagramy tutaj, kim zagram sobie? Hanzo zagram.
Nie, bo nie zna, no.
Ej, sorry, że jest na razie dość zbyt grafika, no nie dla, kurde, nie wiem, kozaka Ever Pro, ale jednak jakaś tam grafika jest, wiecie.
Jej!
Cieszcie się, że macie. I to jest pierwszy odcinek. Dzisiaj wejdą trzy odcinki z Overwatcha, więc wiecie. Trzy odcinki z Overwatcha zawsze jest lepsze.
Jej!
Niesie ze sobą
I mam, mam straszną w ogóle masakrę, bo gram na trzydziestu klatkach, a gram normalnie na sześćdziesięciu.
Ej, spójrz. Spójrz. Spójrz, jestem czerwony.
Gdzie jesteś?
adekwatnie.
Dlaczego jesteś czerwony?
Y, mnie na razie nie będzie słychać jakby co.
Bo jestem krwawy.
Aha, kupiłeś sobie skórkę.
No.
Zrobiłaś. Bida, a ja nie mam żadnej skórki. A nie, mam dwie skórki, matko, jednego do Zenyaty. E, idź.
Ale też mam do Zenyaty z niebieskimi spodenkami.
Ale dlaczego my gramy z takimi wysokimi levelami? To mnie tylko interesuje.
Nie wiem. Ale spójrz, umiem rzucać moimi strzelbami. Pa, rzuci, rzuciłem nimi.
Mhm, dobra.
Pa.
Ej, dziś jest w ogóle ze mną jeszcze pan e, Kubo. Kuba.
Ja w ogóle się nie przedstawiłem. Jestem Antek.
Nie to jeszcze nam jest pan, pan Bobr. Więc wiecie, znacie pana Bobra.
<coughs>
Jak można nie znać pana Bobra? Pan Bobr jest przecież najważniejszą osobą w całym naszym sektorze w ogóle. Którego nie posiadamy.
No.
<laughs> To dzisiaj, kiedy mówisz o sektorze, którego nie posiadasz. Już nam jednego zabiły ruski. Ruski walone, już nam jednego zabiły. No już, już, poczekaj.
What? Ja zaraz zginę. Apteczkę, dziękuję.
Kurna. Tutaj muszę uważać, bo to się...
Ale zginąłem.
Jak na strzelnicy.
Wow, ile go widzę. Widzia, widziałaś, jak go zabiłem? Ale w ogóle bracia są...
Nie, nie. A teraz cię oglądam. Dam, dam. No dobra. Jeszcze nie będę oglądał. <coughs>
Kurna. Kurna. Wszyscy mnie biją, jakie Rumuny cygańskie. Kurna, gdzie tu jest jakaś apteczka? Okej, mam apteczkę.
Daloni umiem tylko to robić. Więc w sumie na tym polega głównie ta gra.
No w sumie.
O kurna, jak mnie zabił tam. No dobra, to było akurat mocne. To było w luj mocne, nie? trzydzieści klatek jak na taką grę, to kurde tak ładnie. Czekam coś nagrywanie. Nie wiem, jakby co to widzowie, nie wiemy jak będzie. O, zobacz, nic nie dotykać nagrodę. Mm. Jakby co widzowie, to nie wiemy ile będzie trwał ten odcinek. Nagramy chyba takie trzy meczyki, jeśli będą ten tryby. Jeśli będzie jakiś tryb trzyrundowy, to włączę ten meczyk i zaczynam kolejny. Bo nie ma sensu nagrywać, e, e, wiesz, e, z tym przejmowaniem e, obiektów dwa razy, wiesz o co chodzi.
No.
Znasz to.
Znam, kto by nie znał.
No.
Łoja opada gdzieś tam jest.
O kurna!
No nie, nie! O!
No jeszcze jeden. No jeszcze jeden traf.
Drzewo.
Proszę, jeszcze jeden. Gdzie jest ten Rumun głupi? No zginął. No zabrali mi go, kurde, jakie cygańskie Rumuny. Ja pierdziu. Gdzie?
Ja tam zaś się wbija sułtan. Dobra, wbiję.
Trafiłem źle.
Chociaż nie za mało osób jest. To się nie wbije.
A cały czas rzucałem te ruskie rzeczy. W ogóle widzowie, e, będziemy możliwe, że mieli już niedługo team w ogóle Overwatcha, więc wiecie.
O, gdzie jest ten gdzie?
No to się.
O, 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 o! Ja!
O, zrobiłem dwa trzy.
Widziałeś, jak ja się pięknie tam wbiłem?
O matko, skądś mnie... Matko! Ole fart! Jak to w ogóle? Ale fart! Zabiła mnie przez to, kurde. Ale w ogóle mam klawiaturę z Razera Black Widow Chroma. I teraz mam takie pozmieniane te kolorki, bo wiesz, to w zależności od... I to jest taka gra, która właśnie ma taką aktywność, ale kurde, Kamimba już ma ósmy level. Chociaż, chociaż życzę tobie, żebyś był dobry w tą grę. Ja żadnej gry i tak nie będę nigdy dobry, więc... Chciałbym, żeby inni byli dobrzy. Skoro ja nie mogę cieszyć szczęściem, to niech inni się cieszą. Kurna, ja go trafiłem w ogóle. Trafiłem takiego kochana siebie. Kurna! To ona odpiernicza! Matko, ta snajperka jest taka dobra.
Tylko gdzieś puchnął już.
Chodzę dwoma klawiszami. Do profesjonalność na filmiku. Ale ogólnie dużo klatek jest, nie? Ogólnie O B S-em się powinno nagrywać e, F P S, bo jeżeli nie grasz o... Albo na przykład mógłbym nagrywać action, tam nie wiem, jakieś tam inne gameplaye. A już widzę, dlaczego tak dużo osób w ogóle nagrywa takimi właśnie rzeczami. Macie tutaj dużo? To jest tak mało klawiaturę. O! Zabiję go!
Ja tu podobnie biję. Nie, ja muszę uważać na tą snajperkę. Bo ona jest bardzo mocna.
No jak on mnie zabił? No nie. Wziął swoje cygańskie mocne brzmienie i mnie zabił.
Może nie mam teraz. No, likwiduję go. Nie wiem, skąd to dostaję, ale już tak jest. Dobra, jeden fajny meczek, nie? Bardzo przyjemny. Szybki, szybki ogólnie. Bo oni, no w ogóle ta mapa jest bardzo słaba do atakowania. Bardzo dobra do obrony jest strasznie, nie?
No.
Zobacz, graliśmy na wyższy level. To podjaranie.
O!
Wow, dostałem najlepsze zagranie. Zagłosuj na mnie. <laughs> Ale nie no.
Jeżeli w ogóle będziesz. Ja chyba na pewno będę.
Zobacz.
Ja coś myślałem, że...
Zobacz, zrobiłem dwa fragi, to jeszcze jakoś szybciej.
Ja zrobiłem lepsze te z mojego konta.
Jeszcze pomogłem tobie. Pomogłem w czterech fragach, rozumiesz to?
No, wiedziałem, że będę.
No i nie będzie mnie.
<laughs>
Ła, jaka lipa. Nie ma lipy, ale jestem w polecanych i to jeszcze na odcinku. Ja to mam zawsze farta, co nie? Na te odcinki. Mm, myślę, że tak nie dostaniesz. Biedak. Jaki Antek biedak prawie wydostał. Biedak. A Kuba se gada, jest na Skype'ie, nawet nic nie gada.
Naprawdę? Tylko dwieście?
A nie, Kuby nie ma. Kuba jest? Kuba jesteś czy nie macie? Kuby nie ma.
Chyba zdechł.
<laughs> Zdech na odcinku. <laughs> Ta dostał.
<laughs> No, rozłączył się.
Ej, dlaczego my jesteśmy?
Aha. No nie, za mało graczy.
Aha, o matko, i to jeszcze podczas odcinka. <laughs> Jaki fail. <laughs> Jaki failek. O, ja zobaczę w ogóle swoje stacje. Yy, kariera, o karierze. Najwięcej przegrałem Hanzo i Żołnierze siedemdziesiąt sześć. W sumie Hanzo rozumiem.
Aha.
Jestem nadal rekrutem. Najwięcej likwidacji. Uuu, wszystkie statystyki, statystyki, osiągnięcie, moc przyjaźni. Wow, co sobie ustawić? A, um, może ustawię sobie to. Albo nie, ja sobie ja będę używał tego, bo to mi się podoba. A później fajny jest jeszcze ten, który to jest fajny. Który taki rumonik jest fajny, ten fajny. Mm, mi się podoba jeszcze. Jeszcze ten mi się podoba. W sumie? Tak. O, ten, to jest fajny, to jest fajny. I twój, to nie. Twój ziomuś jeszcze jest fajny ogólnie. Nie, dlaczego to się tak dzieje? Dlaczego to się tak dzieje? O, symetrę.
Dlaczego tak długo?
O!
Aż minutę się wyczekuje.
Posterunek. Nie, nie, nie będę. No na odcinku oczywiście musi by- być minutę. Wszędzie są nie trzy sekundy tutaj, minutę. Dlaczego mi tak kilka bardzo spadły? Fajnie jest.
Kiedy gigabercy spadają, to się nieciekawe staje. No ale na odcinku, żeby nam kurde za mało ilość graczy wyszło, to kurde nie fajne. Stop, kariera. Hanzo, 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 portret gracza. Osiągnięcie stop. Hanzo, Hanzo, Hanzo. No pokaż mi siebie tu, Niku. No Hanzo, matko, to to jest fajne. Wygrane mecze. Hanzo trzy, żołnierz siedemdziesiąt dwa, Zaira zero, Łaska zero, Trupia Wdowa też zero. Celność.
Ja najwięcej wygranych meczów mam.
Celność. Największa celność. Okej, znaleźliśmy. O, to jest fajna mapa. Hollywood jest ogólnie wyrównane.
Ada Hollywood. Hollywood to jest spoko.
Powinno być. No Hollywood, Hollywoodzik jest spoczko. Sobie jeszcze, jeszcze dla pewności ci podgłośnę.
Ja, ja będę y, najlepszą postacią supportową w grze,
Ej, bo wiem, wiem. Ej, ej, stop, stop. Otwórz mikser, mikser głośności.
którą cisnę.
Dobra, macie na maksa, więc teoretycznie powinno być wszystko dobrze. Już, już wybieram postacie. Spokojnie. Eee, mamy już tak. Brak tanków. A co to zagram z Zairą? Ziarą. Ziarą sobie zagram. No przepraszam. Teraz ogólnie dobrym tankiem.
A mamy o Pixela. O Pixel. Śmieć.
Co
No już zepsuliście. No ja nie mogę.
Dlaczego nie się być? Dlaczego ten laser ma w ogóle naboje? Te lasery mają naboje. Laser ma naboje, spoko. Realistic game. Aha, czyli łuk, który e, jest zrobiony z naturalnych strzałów, nie ma naboi, a... To ta gra ma dziwną zasadę. Ale w ogóle ciekawe, czy w przyszłości wprowadzą taką, e, żeby na przykład więcej naboi, ale e, taką szansę, że na przykład...
Ha.
No rozumiem, rozumiem, spamię rozumiem cały czas. A, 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 a nie, R. Walczymy między sobą, dawaj. Chyba nie, bo to nie za laser. A my mamy... Uważaj, bo my atakujemy, co nie wiesz. Oni tu już są przygotowani.
Wiem. <coughs> Spokojnie i tak ja nie mogę mar- nie umiem marnowych skilli.
Um, to jest cel A. Gdzie A tam jest cel? <laughs> Gdzie jest cel A? Kurde, jak już, jak mi Rumuny ścisnęły, kurde.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu Jędrek. Chodź tu Jędrek.
O, dzięki. Matko, skąd, matko, ta postać nie jest dobra na, ten, na tą mapę.
O ja!
Chyba wezmę sobie e, wieprze. Kurna.
A my w ogóle...
Wstali mi z tego serwera! Pomocy, pomocy, kocy.
My snajpera nie mamy. To ja zagram.
Ha, zabiłem jednego. Dobra, ledwo, ledwo, ale zabiłem.
Zabiłem już dwóch! Wow, co ja tu odwalam? Już dwóch, dwóch. Matko, gdzie tu, gdzie tu, gdzie oni nas tu atakują? Matko święta. O, dobrze, że respię się. Oni, oni są mądrzy, bo oni wiedzą, że my mamy Zairę. I jeśli my nie będziemy mieli dobrego snajpera, to ogólnie będzie lipa! Lip, nie ma lipy!
Ja jestem snajperem i to też dobre. Ja żebym się przechwalał czy coś.
A ja się leczę e, lewym shiftem, więc...
Ale jestem też szczęśliwy.
Weź mój cel! Możemy. Nie, ginę. Nie ginę. Użyłem...
Uwaga, wdowa.
Kurde. Muszę poczekać. Muszę... Okej, ty dobra, dobrze, że wziąłeś tam. Dobra, szybko przejmujemy ją. Dobra, fajnie, że teraz będzie ładunek po tym celu. Tak, bo po tym celu będzie ładunek i to będzie bardzo dobre. Ale to, co my graliśmy, eksport ładunek.
Oja!
Dobra, chcecie się bić. To macie. Bijecie się. Dobra, w sumie, w sumie macie rację, lepiej nie bijcie się. Aha, wtedy bijecie, no dobra. Dobra, spoko.
Oja! Żołnierz! Nie bij mnie!
Gdzie jest żołnierz? Gdzie jest żołnierz? Gdzie jest żołnierz? Zaraz go za ukatrupię.
Nie padł.
Ale... <laughs> Gdzie jest żołnierz? Gdzie jest żołnierz? Upadł. Upadł, upadł! Żołnierz upadł, dlatego nie możesz go zabić. <laughs> Jezus, to ma mądre pomysły. Żołnierz upadł. <laughs> A, żołnierz upadł.
Ale jak to z nim western wlazł? Już chyba wiem. Tak nie.
Kurna, gdzie on, skąd on jest?
O, diwo.
I... Wow, zabiłem dwóch!
Oja! Nie! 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 Nie!
Małpa!
<laughs> No nie!
<laughs> Jaka małpa ludzka. No jaki Rumun? Kurde, skąd on? No już z tyłu mnie biją, wszyscy mnie biją, kurde. Już ładunek oczywiście.
Okej, ja to tam mam.
Kurde, to ładunek. Matko! Tu się odwala. Matko! Q, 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 dobrze.
Uwaga tam na złomkę.
Matko, nie, nie, nie. Czekaj.
Łokenji się nie...
Kurde, umrę, umrę, znaczy, nie, nie umrę na szczęście, matko, jaki fart. Ma, nie wiem, już trzy razy umarł. A jaki, jaki głupi Lucio, jak on, jaki farciarz. Okej, Q.
Znaczy si. Użyję za swojego Q, nie wiem co... Użyję za swojego ulta.
O ja, nie!
Nie wiem, co on robi, ale dobra.
Słomek.
Q to nie wiem, co robi, nie wiem, co on robi.
Dobra, gram Hanzo.
Dobra, i tak wygraliśmy, cieszę się.
A. To jest drugi mecz.
Biłem go! Zabiję go! Nie zabiję go. O, ciekawe co będzie. Matko, ale w ogóle ta ziara, ten ziara, on ma zeza.
O.
Znaczy on ma takiego, wiesz, zezolaka. Zezolaka. Pewnie ty będziesz tak takiego. Nie dobry na to Bastion. Nie lubię go.
Bastion jest dobry na ten tryb e, w ataku.
No, w sumie bardzo. Ekstra buleta fajnie.
Do Bastiona?
Jaki dostanie meczek? Wow, jak szybko dostał. Czy dostanie ten, czy ma, dostanie magiczną dziesiątkę? Nie dostanie. Szkoda. Dostanie ósemkę. Wow, ósemeczka. Wow, ósemka. <laughs> Wow, ósemka. Wow, ósemeczka.
Wow.
Wow, Jędrek, very good English. Jej, i będę miał... Nie mam jeden. Myślałem, że będę miał już siódmy level, ale...
O, dziewiąty level jest skrzynka z chłopami.
Srebrny medal, jej. Zgony, średnia kariera zero. Matko, moje ratio jest takie...
Ja dostałem, a, a ja w ogóle nie dostałem medalu.
Jaki smuciosze.
Nie.
Teraz ty grasz Hanzo.
Nie.
Dobra, teraz ja gram Hanzo. <laughs>
Przygotuj się do obrony.
Aha, mamy broń. No dobra, Hanzo w sumie się przydaje. Weź może e, supporta. Bo to jest lepsze mam. Nie, po co obrońcę? Supporta <laughs> mówiłem.
<laughs> Nie.
Kurwa. Przecież jesteś dobry z Zenyattą. Eee, fajnie. Idealnie. Dobra. No, o, przynajmniej. Aha, ci... Aha, ci Bastion nie jest konstruktorem, dobra. Aha, czyli konstruktor jest wtedy, kiedy jest brak tank. Aha, konstruktor jest wtedy, kiedy... Aha, nie wiem.
Każda śmierć niesie ze sobą honor.
O, musimy się przygotować do obrony, więc wiesz.
Honor zaś daje odkupienie.
Honor coś daje. Hanzo ma czasami dziwne napiki. Hanzo jest dobrą postacią, jeśli ogarniesz ją, tak jak ja. Ziara jeszcze jest dobry. Ziara jest tylko dobry dystans, blisko dystansowo, bo dalej jest taka lipa. Nie ma lipy.
Ale jest brzoza.
Way. Nie ma lipy. <laughs> Jeszcze taki orgazmik. Nie ma lipy. To jest brzoza. Dla wszystkich ludzi, co mówią, że nie ma lipy, to jest brzoza.
<laughs> No właśnie.
<laughs> Pozdro sześćset jest brzoza. <laughs> Ja, o matko, uważajmy, bo oni zaraz wyjdą. Wiadomo z buta.
Gdzie? W ogóle gdzie oni się respią?
Dwa, jeden.
Nie wiem.
A tam drzwi.
Broń celu A.
Kurwa, no, no już cygany rosyjskie.
Spójrz oczami smoka.
O, Genji, mój ruski przyjaciel. Mój ruski brat.
O nie, strzelają we mnie.
Kurde. O nie, to jest słabe. No nie, zabij. Dobra, nie, ja nie mogę zagrać Hanzo, bo tutaj trzeba ewidentnie... Aha, zabiłem kurde. Trzeba ewidentnie pomocy żołnierza siedemdziesiąt sześć.
Wiedziałem.
Albo nie, albo...
W tych czasach wszyscy jesteśmy żołnierzami.
Nie, żołnierza. Nie, o nie, nie atakują cel.
Cel został zaatakowany.
Szybko, szybko, bierzmy to.
Bronić go!
Bierzmy go. Szybko.
Ja plecy robię, please.
Dobra, zabiłem go.
Wszystkich nas to czeka.
Musimy bronić ten cel. Rozumiesz, bo inaczej... Inaczej będzie lipa, lipa, lipa. Ja mam fajny...
Ale będzie brzoza. Ale, ale nie będzie brzozy.
Wiesz, jaki kozak Jędrek? Jędrek już fraguje na żołnierzu.
Nie, po prostu zabrać mi killa.
Nieprawda, bo użyłem swojej, swojej pasywki.
No dobra, ja swojego E.
<laughs> Taka mała różnica, że mówię, no ja, ty uży, ja użyłem pasywki, ty umiejętności. Nie no, super, hiper mała różnica. To jest dobra smuga.
Ucho, ucho, tam, to.
Dobra, ja wyciągnę tego ziomka spokojnie.
Ja se chylam, no chylam. Smugam. Bo ja Genji, Genji, Genji jest blisko śmierci, masz.
Okej, zabrałem. Zabra... <laughs> Powiedziałem, zabrałem go. <laughs>
<laughs> Przyznał się.
Kurna. Killu mój. Jeszcze mi go zabierze. Tak, tak, tak.
No czemu w każdym zabierałem killa, mimo że jestem supportem?
Nie, bo po prostu mamy skilla. Ale supporty właśnie mają mało tak. Znaczy no, ma, powinny mieć więcej fragów takich, wiesz, ogólnie.
Po... Aha, czyli mam mieć więcej fragów?
Znaczy nie więcej fragów.
No, ale tak powiedziałeś.
Nie, że ty masz mieć więcej asyst. Takich. Jest, jest takie coś, jest tak. Y,
Byłem to ta asysta.
Q, o matko, mam swoje Q.
No ja też nie.
Czy walnę Ace'a? Nie walnę Ace.
Uzdrowię cię! I cię też. I cię też.
Widzę was.
No nie cię! To...
Jam.
Matko.
To dobra też.
E, moje E, moje E, nice, nice, moje E. Moje swojego E. Matko, kurna. Wszędzie mnie biją, wszędzie mnie biją, wszędzie mnie biją.
Ha, zabili. O!
Kurna, skąd oni biją? No skąd? Kurna, kurna, bierem, bierem go. Okej, biorę, bie, wziąłem go.
Mam misję do spełnienia.
Wziąłem sobie go.
Nie właźcie mi w drogę.
Prawie mnie zabili.
Smutek taki.
Ale nieważne.
Żyjcie ukojeni.
No nie wchodź przede mnie, no.
Ha, zabrałem! Matka, <laughs> zabrałem! Cały czas mi się to myli, zabrałem, zrobiłem.
Nie.
Czy będę miał najdłuższą morderczą serię? dziesięciu fragów aż?
No.
Bez śmierci? To było coś.
Ja miałem dłużej.
Zostało sześćdziesiąt sekund.
Przyznam się więcej. Ale nie teraz.
Dłużej, więcej, ale mi tam mała różnica. Seria dziesięciu zabójstw, kurde.
Wow. Prosto.
Kurna, zabili mnie. Ale miałem serię dziesięciu zabójstw, to jest bardzo dobrze. No nie! Te, ten support jest dobry właśnie. Ma, ma mocne jedne ataki.
A jednak starego psa można nauczyć
Zostało trzydzieści sekund.
Dobrze jest, nice.
nowych sztuczek.
trzydzieści sekund. trzydzieści sekund to powinniśmy ugrać. I zakończyć też mój odcinek.
Widzę was.
No właśnie. Mój odcinek nie może trwać bo, po, zbyt długo. No, dwadzieścia minut, nice.
Mógłbym to robić z zamkniętymi oczami.
Długo? To trwa? Teraz?
Dobra, nie, i tak nic nie mam. He, nie przyjęły ramusy.
No dobra, ale tak jest tak.
Dobra.
Dogrywka.
Biłem się wszystkim. No nie walka! No dogrywka, seriously, man! No dogrywkę dali mi.
Zagrożenie zdętwej
Szybko, nie mogą obronić. Szybko.
Jak obronić?
Osłaniać mnie.
Znaczy, no nie, nie mogą przejąć tego celu. Weźcie ich bicie, nie. Zatrzymaj ładunek.
Cel utracony.
No nie! Jaki farciarze!
Zatrzymaj ładunek.
A myślałem, że już to wygramy.
Teraz musi wkroczyć żniwiarz. Mój.
Teraz na pole.
Naładowany.
No nie! No jakim on cudem mi zabił? On nie miał takiego prawa największego nawet.
Ale przynajmniej on kogoś zabiłeś.
Hm.
Nie.
Beka.
A jednak starego psa można nauczyć nowych sztuczek.
Słabo jednak. Że on właśnie powiedział, że psa można jednak nauczyć nowych sztuczek.
Aha.
Ja? Czy, czy ci gracze wyglądają na jakiś psy, kurna? Nie. Tak jest, nie często. Dlaczego on tak dziwnie?
Nikt tego nie wie.
Dobra, biorę, biorę mi leczenie. No nie! Żołnierz! Leży.
Walczysz jak mistrz.
Wystarczy, że przytrzymamy ten ładny meczek.
Orientuj się.
Orient ładunek.
Jak ja pięknie zwijałem.
Jak co on? Widziałeś tego feura Benganka? Jak on ma nie? Ale zobaczmy, już mamy, gramy z tym swoim poziomem.
O ja.
Co to miało być?
Jak mnie odpychnęli.
Aż czuję, co nie ma. Co nie mam dzisiaj w domu pizzy, tak aż czuję tą. Aż czuję to. Jeszcze.
No ja też czuję pizzę.
Pse u mnie! <laughs> Czuję pizzę przez mikrofon kolegi.
A wszyscy czują twoje skarpety. O ja.
Dla pizza. <laughs> Pizza, skarpety, co jeszcze, kurde? Dezodoranty, tak?
Zostało sześćdziesiąt.
Dobra, nie, oni tego nie ugrają, nawet nie zdążą. Chociaż żeby, chociaż żeby my zaczęliśmy być słabi jak, nie wiem, jak trzy kosmosy i las. Połączone razem. Wow, jeden frag! Użyłam E.
Drużyna, wyleczcie się tutaj.
Zostało trzydzieści sekund.
No nie, nie mam się nauczyć. Albo nie, w sumie jeśli będą mieli dogrywkę, to mają szansę.
Piękna akcja.
Gdzie jest ten ładunek? Ładunek, chronić ładunku.
Zostało dziesięć
Walić wszystko, chroń ładunek.
Seria dziesięciu zabójstw. Ja się zabiłem tam pod koniec w ten slow motion.
On dostanie najlepsze, to dostanie najlepsze zagranie.
Najlepsze
A,
O.
zagranie meczu.
aha, no w sumie on jest dobry.
No, no bo to Bastion. To się nie dziw.
Bastion jest sam w sobie dobry, w sumie.
A, furcie wy. A.
Aha, walnął Ace. Nie, kładrę. No nie, no, no, no. A ja ile miałam likwidacji? dziewiętnaście. Bądźmy chamscy dla Jędrusia i dajmy dziewiętnaście.
A ja w ogóle ile miałem?
Dobra. To wam, widz-, drodzy widzowie, dziękuję za oglądanie tego odcinka. Ja się z wami żegnam. Pa.
A ja miałem dwadzieścia kili.
I cześć. Pożegnaj się, Antek.
Pa.